Cieszę się, że po różnych stronach barykad, niezależnie od ideologicznych pewnie konotacji, bardzo dobrze, spotkaliście się Państwo tutaj i jesteście głównymi bohaterami tej debaty. To nie Tomasz Jaskóła, nie jego biuro, tylko działacze sportowi, kibice, ale i również rodzice tutaj mają odegrać główną rolę. Biuro jest tylko organizatorem technicznym. Jeśli ta debata ma służyć temu, że tylko sobie porozmawiamy, to lepiej, żeby takich debat w ogóle nie było. Ale jeśli nie będziemy odbywać takich debat, to tak naprawdę nigdy nie dojdziecie państwo, państwo do konsensusu jako środowisko i nigdy nie usprawnicie modelu działania sportu w mieście Częstochowa. To, co pan prezes Szymczyk, i witam go serdecznie, każdego z państwa, zacytować, co powiedział. Dla mnie sposób przyznawania dotacji nie jest klarowny. Nie rozumiem, jakimi kryteriami kierowało się miasto podczas podziału środków. Czy brało pod uwagę liczbę dzieci szkolonych przez klub, poziom, na których znajdują się drużyny młodzieżowe w rozgrywkach ligowych, czy też prywatne sympatie i antypatie bądź rozgrywki sportowo-polityczne, dopytuje prezes Artur Szymczyk. Być może miasto chciało zrekompensować część wydatków na utrzymanie stadionu, ale coś takiego nie powinno mieć miejsca. Nie tylko w naszym przypadku miasto musi przeznaczać środki na utrzymanie infrastruktury. Kiedy patrzyłem na protest Skry, to to nas zainspirowało, bo na banerach młodych ludzi, którzy, którzy protestowali przed Urzędem Miasta, znalazły się takie hasła. Żądamy równych szans. Dlaczego krzywdzicie nasze dzieci? Czym zawiniliśmy? Komu zależy na zatrzymaniu rozwoju naszego klubu? Skra sportowo pnie się w górę, a dotacje lecą w dół. Czy my możemy uczynić w tym pierwszym panelu dyskusyjnym, wypracować model jasnego, transparentnego, rzetelnego podziału środków, przede wszystkim w modelu finansowania rozwoju grup młodzieżowych i dbałości o ich zdrowie poprzez sport, bo to jest niezwykła wartość dodana. I chcielibyśmy zaproponować Państwu, żeby w sporcie częstochowskim e, dokładnie takie same reguły, które próbujemy wprowadzić na rynku tak zwanych spółek komunalnych, zaczęły funkcjonować. Po co? Bez wątpienia po to, szanowni Państwo, żebyśmy wykluczyli osoby, mam nadzieję, że ich nie ma albo nie ma ich dużo, które nieuczciwie podchodzą do takich dotacji, a promowali tych, którzy robią to uczciwie i są gotowi do tego, żeby tą wielką misję sportowego wychowania czy wychowania przez sport takiego kalaka, kalakogatos greckiego jednak czynili. Zaraz, dlaczego Jaskóła interesuje się sportem? Dlatego, że jest podatnikiem i parlamentarzystą i dlatego, że sport ma ogromne znaczenie dla moich wyborców.
I właśnie stąd ta debata.
Najprościej to by było zaprosić obojętnie którego prezydenta, wiceprezydenta, naczelnika, dać mu pięćdziesiąt tysięcy złotych i, i poprosić, żeby przez cały rok poprowadził klub piłkarski, w którym jest szesnaście drużyn, dwudziestu trenerów i wiele innych rzeczy. Także że wtedy byśmy mogli to oceniać, czy sobie poradzi z taką kwotą i, i to jest chyba najlepsze podsumowanie tego, co, co uważam na temat podziału pieniędzy na ten rok, jeżeli chodzi o przyznaną dotację dla Skry Częstochowa.
Jak pytam się u nas w urzędzie, czy jest taka opcja, że jeżeli dziewczyna reprezentuje wysoki poziom sportowy, może też być równorzędną partnerką dla swojej koleżanki w innym klubie, u nas takiej możliwości nie ma. Poza tym warto by było zwrócić uwagę, czy dana dyscyplina należy do sportów olimpijskich, czy nie. Jeżeli w Częstochowie piłka nożna ma być sportem wiodącym, dajmy tej drużynie czy temu zespołowi, który prowadzi dobrą pracę, określone duże środki i oczekujmy wyniku. Żeby zbudować jedną drużynę może w Częstochowie, ale na poziomie pierwszej ligi, bo zakładam, że miasta nie stać jest na ekstraklasę. Najlepszy dowód, że te drużyny, które w takiej w tym, na tym wysokim poziomie sportowym występują, no cały czas borykają się z problemami. Tylko trzeba ustalić jakieś priorytety. Powtarzam, jeżeli ustali, ustalimy, że priorytetem w Częstochowie jest piłka nożna, drugą niech będzie, nie wiem, siatkówka męska, skoncentrujmy się może na tych drużynach, dajmy im określone środki i oczekujmy wyników. Jeżeli tych wyników nie będzie, no to trzeba może zmienić strategię.
Jest pewnego rodzaju, pewnego rodzaju rozbieżność pomiędzy tym, o czym ty mówisz, i sportem, nazwijmy go zawodowym, a na przykład akademią piłkarską, którą prowadzę ja, gdzie szkolenie kończy się na dwunastym roku życia. Jest trudno przyłożyć jedną miarę do wszystkich klubów, należałoby tą miarę w jakiś sposób rozdzielić. Rozdzielić sport wyczynowy od akademii nie tylko piłkarskich. Natomiast z jedną rzeczą się też z tobą nie mogę zgodzić, żeby dzielić dyscypliny na bardziej priorytetowe i mniej priorytetowe. Choć akurat no, reprezentuję piłkę nożną, wydaje mi się, że powinniśmy wszystkim dać równe szanse w rozwoju.
Zupełnie nieoczekiwanie, dwa lata temu, e, tak jak zwykle otrzymywaliśmy kwoty na poziomie około, powiedzmy, na sport dzieci i młodzieży rzędu, powiedzmy, kwoty kilkudziesięciu tysięcy, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt. Zupełnie nieoczekiwanie e, dwa lata temu na działalność sportu dzieci i młodzieży Aeroklub Częstochowski otrzymał dwa tysiące złotych. Gdy my mówimy o jakichś systemowych rozwiązaniach i tak dalej, to, to ja chciałbym tą dyskusję sprowadzić do faktów, tak? Do faktów. Przyszedłem na sesję Rady Miasta, żeby porozmawiać z radnymi, żeby porozmawiać z przedstawicielami władz miasta No i również zajrzałem do Wydziału Sportu, żeby porozmawiać z pracownikami tego wydziału. No i z czym się zetknąłem, tak? Wiele osób, głównie pracownicy, ja się nie dziwię, tak? Wzruszenie ramion, tak? Wzruszenie ramion, no sam pan najlepiej wie i może sobie pan odpowiedzieć na pytanie, dlaczego tak jest. Nam jest trudno to komentować. Natomiast gdy próbowałem dociec przyczyn wśród radnych, no to jeden z radnych bardzo blisko, działający po prostu w klubie władzy, no powiedział wprost, no mówi, idź do Jarka i pogadaj. Idź do Jarka i pogadaj, nie? No to jest systemowe rozwiązanie, tak? Bardzo byłem zaskoczony zachowaniem się radnych miasta Częstochowy. I to radnych opozycyjnych, dla których można powiedzieć, którzy deklarowali zawsze dużą wrażliwość i, i, i tak dalej. I można powiedzieć totalne zignorowanie problemu, niedostrzeganie tego, co się dzieje, tak? Ja z nimi rozmawiałem o tym, jaką otrzymałem receptę, do kogo miałem pójść, tak? No i okazuje się, że jak się nie należy do rodziny, jak się nie należy w tym mieście do rodziny, no to się nie uczestniczy w konfiturach. To się nie uczestniczy w konfiturach.
Przychodzimy tutaj do posła, ok, ale przychodzimy do pewnego ugrupowania politycznego. Niektórzy nie, nie chcą się narażać innym ugrupowaniom politycznym, stąd ich tutaj nieobecność.
Samego drobnego, nazwijmy to w cudzysłowie, sponsoringu mam sześćset tysięcy wychodzone od drzwi do drzwi. Ja wiem, że do tego chciałem wtrącić, że klubom tak jak Ajax, ci co zajmują się samą młodzieżą nisko, tych wyników jakichś nie oczekujemy nie wiadomo jakich na skalę czy regionu, województwa, czy kraju. I tu też właśnie jest ciężko, że w Ajaxie, czy w tych grupach młodzieżowych, czy w mniejszych klubach okręgowych gorzej jest znaleźć ten sponsoring, bo czym mamy przyciągnąć tych sponsorów? Ale jednak mówimy o innych kwotach. Ja szukam większej ilości, żeby ta kwota się zebrała, strzelam, tak jak mówię, sześćset tysięcy, a ktoś pójdzie, znajdzie dziesięciu sponsorów po pięćset złotych, będzie miał pięć tysięcy, to jest już sześćdziesiąt tysięcy rocznie. Ale musimy się ruszyć, panowie.
Mamy w tym roku trzy kluby dostały pieniążki na promocję przez sport. Reszta klubów się nie liczy w tym mieście, nie promuje. Medale Mistrzostw Świata Aeroklubu nie promują w ogóle tego miasta. Inne dyscypliny olimpijskie, które zdobywają medale, nie promują tego miasta. No tutaj chyba bym się zapytał o jawność finansowania i, i kryteria podziału środków na promocję miasta przez sport.